Hej, witajcie. Nowy nabytek w cytrusowej dżungli. Długo się jakoś broniłem przed tym cytrusem. E, jakoś nie miałem za bardzo przekonania, jeśli chodzi o zimowanie e, tego cytrusa. No zobaczymy. Jest to e, limonka australijska, czyli Finger Lime. Ona, z tego co o niej czytałem, potrzebuje troszeczkę cieplejszego zimowania. U mnie w szklarni jest około trzech do czterech stopni, chyba że słoneczko przyświeci, to wtedy więcej, ale staram się, żeby temperatura poniżej trzech stopni nie spadła. Z tego co czyta-, czytałem, to ta limonka australijska potrzebuje więcej, gdzieś koło dziesięciu do dwunastu stopni, jeśli chodzi o zimowanie. E, więc no, zobaczymy, zobaczymy. Udało mi się ją dobrze kupić, także będzie to też w pewnym sensie jakiś taki eksperyment, także może Wam też to jakoś um, na Wasze pytania odpowie, jeśli chodzi właśnie o tą limonkę, czy sobie radzi w takim e, zimniejszym zimowaniu. Em, jest to em, czerwona limonka, czyli e, te owoce będą czerwone, są jeszcze czarne i zielone. Ja wybrałem czerwoną. No i zobaczymy, jestem bardzo ciekaw. Teraz będę robił, to będę ją przesadzał, żeby miała troszeczkę więcej e, bryły korzeniowej. Także teraz jeszcze będzie miała troszeczkę czasu, żeby w tą bryłę korzeniową zainwestować. No i w przyszłym roku mam nadzieję, że podrośnie i że będzie miała swoje owoce. Wygląda naprawdę ładnie, wygląda na zdrową. Także jestem ciekaw, jak to będzie się rozwijało w przyszłym roku. Pozdrawiam, trzymajcie się.